Z prawej strony oficer piechoty polskiej w kapeluszu na głowie i z wyciągniętą szablą w prawej dłoni odkomenderowuje strzelców wyborowych na nowe stanowiska do ostrzału jazdy rosyjskiej. Tymczasem główne natarcie ma dopiero nastąpić.
Jesteśmy z Anią na panoramie Racławickiej.
Dowodzący oddziałem kawalerii polskiej major Ignacy Zborowski wzniósł już szablę w górę, a stojący obok niego trębacz daje sygnał do ataku.
Ania się ładnie uśmiecha. Ślicznie dzisiaj wygląda. Widzę, że jest bardzo zadowolona z tej wycieczki. I z asysty mojej prawdopodobnie.
Za nimi ruszą w bój nadciągające z lewej strony szwadrony pierwszej Wielkopolskiej Brygady Kawalerii Narodowej.
Robię jej tutaj zdjęcie, film na tle pięknej panoramy.
Góry pod lasem ulokowała się bateria artylerii rosyjskiej, która ostrzeliwuje polską jazdę.
Będzie śliczne, będą wspomnienia. O, teraz Ania się odwróciła.
Z prawej strony nadciągają na pomoc kozakom dragoni smoleńscy, ubrani w zielone płaszcze z czerwonymi wyłogami.
Podziwia osobiście.
Jeśli spojrzymy na lewo, dostrzeżemy w oddali stojące w odwodzie kompanie piechoty polskiej. Przed środkowym ugrupowaniem widzimy